Teresa Kostrzewska-Przanowska, nauczycielka, poetka, działaczka społeczna. Jako nauczycielka pracowała w Skwierzynie, potem w Myśliborzu, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Gorzowie Wielkopolskim, w ogólnokształcącym Liceum dla Pracujących i Liceum Korespondencyjnym. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku opublikowała swoje wspomnienia w zbiorze opowiadań Mój dom nad Odrą. Potrafiła przekazać wielką miłość do książek. Z wielkim zapałem oddawała się pracy nauczycielskiej, a jeszcze znajdowała czas na działalność społeczną. Kochała nie tylko ludzi, ale i zwierzęta. Chętnie wspomina się jej spotkania w szkołach, podczas których z pasją opowiadała o Elizie Orzeszkowej i powieści Nad Niemnem. Nie brakuje też anegdot między innymi o tym, jak pani Teresa nocami przez okno wołała: malutki, malutki, malutki za swoim ulubionym kotem. Staraniem grupy gorzowskich pedagogów, regionalistów ukazała się serdeczna książka Odejść w milczeniu. Wspomnienia i wiersze Teresy Kostrzewskiej-Przanowskiej. Czy ja coś zrobiłam dla Gorzowa? Pracują w tym mieście inżynierowie, nauczyciele, lekarze, którzy byli moimi uczniami w liceum. Setki maturzystów, w których naukę wkładałam całą żarliwość mojego ciągle młodego serca. Zajmują odpowiedzialne stanowiska, wykonują różne zawody. Często spotykam ich. Nikt mnie nie mija bez uśmiechu. Nikt mnie nie zapomniał.